Dzień dobry. Dzisiaj gościem naszego programu jest pan Paweł Zylm, jeden z nielicznych polskich aniołów biznesu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie Pawle, ubezpieczenia wydają się nie najciekawszą odnogą gospodarki. Jako osoba z doświadczeniem w tej branży, może pan zgodzić się z tym twierdzeniem, czy raczej je zaprzeczyć?
Zgodzę się. <laughs> Bo to jest bardzo, bardzo, bardzo trudne i nieciekawe z tego względu, że jest nienamacalne. Tak? Bo jeżeli ktoś robi pewne rzeczy, produkuje samochody, wiertarki czy cokolwiek innego, to jest namacalne. A ubezpieczenie to nie wiadomo, co to tak naprawdę jest. Więc po to, żeby komuś w ogóle wytłumaczyć, co to jest ubezpieczenie, to jest bardzo, bardzo, bardzo trudno. W Polsce mamy bardzo niski poziom ubezpieczenia osób, oprócz ubezpieczenia autokasko samochodu, które każdy musi mieć, bo takie jest prawo. Z tego, że jakbyś ktoś, kto jeździ, wy jeszcze chyba prawo jazdy macie, czy macie?
Już niedługo.
<laughs> Już niedługo, ale jeszcze, ale jeszcze nie macie, jak będziecie mieli, bo to jak się zrobi jakąś szkodę czy krzywdę takim samochodem, to żebyście nie musieli z własnej, z własnej kieszeni płacić za tą szkodę, tylko żeby płacił za to ubezpieczenie. A co jest, a co jest ważne, bo na przykład y, taką szkodę to na przykład wjeżdżając na prom samochodem można zatopić prom. I to nie jest kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy, tylko może być, mo, mo, może to być, to być dużo. Więc ubezpieczenia są trudne, ale są potrzebne. Potrzebne są po to, żeby właśnie zabezpieczać różne tego typu nieprzewidziane zdarzenia. Wyczerpałem? <laughs>
Przechodząc do tematu startupów, często w nich pojawia się temat statystyki. Wedle tego dziewięćdziesiąt procent z nich najczęściej upada. Co wyróżnia tą garstkę, która potrafi się wybić i jeszcze osiągnąć sukces?
Statystyka statystyką to tak samo ja mówię, ja mam psa, chodzę z psem i tak jak można powiedzieć, jak to jest statystyki, statystycznie jak chodzę na spacer, to każdy z nas ma po, po trzy nogi. Więc to, więc to statystyki statystykami, ale to, co wyróżnia te startupy, żeby przetrwały, to głównie funderzy, czyli osoby, które zakładają te startupy, które są za nie odpowiedzialne, są gotowe do ciężkiej, do ciężkiej pracy dwadzieścia cztery godziny na dobę, więc jakbyście chcieli, myśleli o założeniu startupu i czasami w jakimś filmie zobaczycie, czy ktoś napisze, a tam super, ja odniosłem taki sukces, mój startup jest tam wart miliony, miliardy, nie wiadomo czego, to na pewno za tym jest, za tym jest ciężka i długa praca, bo też nie jest tak, żeby taki startup osiągnął, osiągnął sukces, to trzeba być cierpliwym, cierpliwym z tego względu, że to zajmuje strasznie długo czasu. To nie jest rok, dwa, tylko w jakiś sposób pewno pięć, dziesięć, czy jeszcze, czy jeszcze, czy jeszcze dłużej. E, więc to zależy od tej osoby, czy osób, które, które, które ten startup tworzą, jakie mają umiejętności, nie tylko takie merytoryczne, twarde, że ktoś jest od I T, ktoś od, od marketingu, ale też także tak, takie e, miękkie, w jaki sposób, czy się dogadują e, z ludźmi, czy tworzą, czy tworzą e, dobry zespół, czy są też gotowi na zmiany, bo często jest tak, że pierwotny, pierwotny plan na, czy pomysł, pierwotny pomysł na startup e, często się zmienia, tak? Coś wymyślimy, że, nam, że to jest genialne, potem zaczynamy robić, robić, patrzymy, o, ale nikt nie jest tym, to jest super, ale nikt nie jest tym zainteresowany, bo nie chce z tego korzystać. Więc trzeba zmienić, my to ładnie nazywamy spivotować, czyli nagle zmieniamy to, co ten plan działań, który mieliśmy. No i myślę, że to są takie główna, główna, główna cecha, co wyróżnia, to są, to są osoby i też na pewno trzeba mieć trochę, trochę szczęścia. E, I ten pomysł, tak? Mówię, pomysł jest na drugim miejscu, ale pomysł na produkt, na usługę jest oczywiście bardzo, bardzo ważny z tego względu, że e, to musi być, nie tylko musi być bardzo fajne. Ja gdy się zacząłem zajmować, interesować startupami, to naprawdę za każdym razem robiłem wielkie wow, co ktoś wymyślił i co można. Naprawdę funderzy mają super pomysły tymi i tylko potem jest problem, czy my jako ludzie chcemy z nich korzystać, czy firmy chcą też z nich korzystać. Bo można mieć fajny, super pomysł, tylko ktoś twierdzi, że to mi to nie jest potrzebne, bo bez tego mi jest i tak sobie daję radę. Więc ten pomysł musi być, spełniać jakąś potrzebę, rozwiązywać jakiś, jakiś problem i ktoś musi chcieć, chcieć z niego korzystać. I następna rzecz, równie ważna w tym łańcuszku, że jeszcze ktoś musi chcieć za to zapłacić. Bo po to, żeby to miało sens, to musi być produkt, musi być usługa i jeszcze ktoś musi za to płacić, żeby zarabiać pieniądze. Jeszcze...
A dlaczego akurat startupy, a nie powiedzmy akcje, obligacje czy inne bardziej standardowe instrumenty finansowe?
Ale ja nie powiedziałem, no nie, akcje, akcje i obligacje też mnie interesują. To nie, to nie jest tak, że mhm. tylko to może w ten sposób, że e, akcjami i obligacjami się dużo osób interesuje, które są też bardziej anonimowe, tak?
Mhm.
Bo, bo, bo oprócz takich osób, które są, e, dzielą się jakąś swoją wiedzą czy doświadczeniem, to, to inni jest tysiące osób, dziesiątki tysięcy, a może i setki, w Polsce, które w jakiś sposób kupują akcje. Obligacje teraz w ciągu ostatniego roku po prostu myślę, że kilka milionów osób kupiło obligacje. Były bardzo popularne ze względu na inflację jako ochrona przed, przed inflacją. Ja moje pierwsze akcje kupiłem mając osiemnaście lat skończąc. Jeszcze nie było, jeszcze to była akcja Uniwersalu, mam taki papierek, bo to na, na papierku tak mi się za, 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 zapisywałem, więc to moja, że tak powiem, e, e, miłość to może za dużo powiedziane, ale taka chęć tego bycia blisko tego rynku finansowego to już we mnie jest od dawna, tak? I to ja, ja tego nie, nie rozdzielam, nie jestem, nie, nie uważam siebie za, e, czy inaczej, nie mam takiej wiedzy, jeśli chodzi o rynek kapitałowy, akcje, obligacje, żeby się nim dzielić. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o startupy, myślę, że trochę o tym wiem, po, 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 ponieważ codziennie przy tym pracuję.
No to pan już wspomniał o tym, jak pan zaczynał, kupując swoją pierwszą akcję. Ale jak na początku odnaleźć się w tym świecie? Bo wiadomo, początki nie zawsze są łatwe.
W świecie takiego, zależy o jakim świecie mówimy, rynku finansowego, tak? No, ja myślę, że trzeba też się w jakiś sposób interesować, tak? Bo to, to, co, to, co, to, co na, ja nie kupiłem tych, tych, tych moich pierwszych, pierwszych akcji dlatego, bo nagle wstałem, nie? I mówię, o, chcę mieć akcję. Byłem w liceum wtedy, tak? To też nie było, nie było tak. Nie, w normalnym, w klasie matematyczno-fizycznej nie miałem żadnych przedmiotów e, ekonomicznych, e, tylko po prostu w jakiś sposób mnie to, mnie to interesowało. Czytałem gazety wtedy, tak? Bo wtedy gazety nie było jeszcze, nie było jeszcze internetu i wiadomości ekonomiczne, gospodarcze i w jakiś sposób się e, dowiadywałem i poznawałem ten rynek. Dzisiaj mamy, dzisiaj mamy YouTube'a, dzisiaj mamy podcasty, gdzie dużo jest takich właśnie e, osób, które właśnie, wracając do tego wcześniejszego pytania, które się na tym rynku bardziej znają, którzy prowadzą takie, e, bardziej informują, doradzają, to nie jest dobre słowo, ale edukują. I to myślę, że jest warto takich rzeczy słuchać. Nawet ja lubię słuchać, dużo słucham, ale też takich edukatorów, pomimo tego, że wydaje mi się, że trochę też wiem, to spacerując z psem, to czasami też słucham, mam swoich ulubionych ulubione osoby, które, które lubię słuchać, nawet po to, żeby pewne rzeczy, które są oczywiste, ale oni czasami zbierają te informacje, a to, co na pewno bym wam polecał, to codzienny jakiś taki brief informacji ekonomicznych po to, żeby się, po to, żeby zrozumieć, jak działa gospodarka w całości, w kraju i na świecie, bo po, potem można wyciągać wnioski na przykład, czy w to chcecie zainwestować, czy, to, czy, czy w coś innego. Bez tego to, bez tego jak nie e, będziemy obserwowali tego, co się dzieje na zewnątrz, to wtedy trudno nam jest podejmować racjonalne decyzje, tak? Bo jeżeli e, wiemy, że coś się wydarzy, tak? Że na przykład, nie wiem, nagle zostanie wprowadzone jakieś cło na jakiś produkt, który dana, dana fabryka produkuje, to wiemy, że te ceny niestety będą dla nich wyższe i marża może być większa, więc raczej, raczej nie będziemy w tego typu e, produkcję wchodzić. A patrząc znowu ze startupów, tak? Teraz mamy sytuację, mamy za naszą wschodnią granicą, granicą wojnę, jest, są wysokie ceny energii, ropy naftowej i tego typu rzeczy, więc e, trzeba szukać, czy można szukać takich rozwiązań, które jakichś alternatywnych źródeł e, e, energii albo zmniejszających tą energię, więc tutaj trzeba być takim uważnym i dynamicznym, dobrym, dobrym obserwatorem, e, dobrym obserwatorem tego bieżących e, wydarzeń, nie tylko w kraju, ale i na świecie.
A jak pan myśli, dlaczego aniołów biznesu, ludzi takich jak pan, jest w Polsce tak mało? Jak sprawdzałem dane, to byłoby to mniej niż tysiąc.
Tak naprawdę, tak naprawdę trudno jest, ja tak, nie ma definicji anioła biznesu, tak? Czy jak, czy jak ktoś z was pójdzie do swojego babci albo dziadka i będzie miał pomysł na jakiś ten, i pożyczy pięć tysięcy babcia czy dziadek, czy jest aniołem biznesu? Może jest. No jest, no swoje prywatne jakieś tam oszczędności gdzieś tam in, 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 inwestuje. Więc tak naprawdę też nie ma, oczywiście są badania, które takie badanie jedno w zeszłym roku było zrobione, pierwsze w ogóle aniołów biznesu rynku przez Cobin Angels. I tam rzeczywiście pewno takie dane są, jak, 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 jak ty mówisz, ale to nie jest takie e, powszechne i trudno to policzalne, bo jeżeli chodzi o inwestorów giełdowych, można policzyć, bo są biura maklerskie, które biura maklerskie, żeby kupić akcje, trzeba być, e, mieć rachunek w biurze maklerskim, więc w jakiś sposób można te osoby zidentyfikować. A jeżeli chodzi o aniołów biznesu, po pierwsze jest trudno zdefiniować taką osobę. Drugą, druga rzecz jest taka, jeżeli osoby, często też jest tak, ja też znam takie osoby, które są, czy robią to, co robią aniołowie biznesu, ale tak nie lubią się nazywać, ale z tego względu, bo na przykład z tego względu, że oni pracują gdzieś zawodowo i nie chcą się tym, tym chwalić, że dodatkowo jeszcze są aniołami biznesu. Więc tutaj to jest, ale to jest trudne do policzenia. Zgadzam się, że, jest ich, że nas jest mało, powinno być więcej i mam nadzieję, że dzięki takim programom jak, jak ten i takiej edukacji, która, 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 która po prostu się teraz toczy, tak jak powiedziałem, te badanie o ilości aniołów biznesu, różne, różne, różne programy, podcasty są na ten temat i mam nadzieję, że ta świadomość będzie, będzie, będzie większa i będzie nas więcej.
Chciałbym się dowiedzieć, czy zajmował się pan kiedyś inwestycjami alternatywnymi. Mam na myśli zegarki, obrazy i czy mógłby pan nam coś o nich powiedzieć?
<laughs> Nie zajmowałem się nigdy, nie zajmowałem się, znaczy jak byłem, jak byłem nastolatkiem, to zbierałem znaczki, więc wczoraj czytałem, że jakiś jest polski znaczek, który sześćdziesiąt tysięcy kosztuje. Nie pamiętam, czy go mam, może gdzieś tam kiedyś, kiedyś miałem, ale nie, nie sądzę, by był jakiś odwrócony, to bym, to by, to by, to bym zwrócił. Swego czasu też jak miałem trochę, trochę, trochę zbierałem monety srebrne, które przez e, Narodowy Bank Polski są e, wydawane, więc w ten sposób, w ten sposób mogę powiedzieć, że e, takie tylko miałem doświadczenie z tymi inwestycjami alternatywnymi. Pewno, jaki, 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 ja widzę, jaki, jaki ja widzę problem? Ja widzę problem taki, że pewno jest, akurat mówię, akurat znaczki i monety, to może akurat jest łatwiej e, spieniężyć, ale tak to myślę, że jest problem z płynnością takich rzeczy, tak? Bo jeżeli kupię, kupię, kupię obraz, mi się podoba, bo kwestia, zakładam, że też kupuję to, bo coś mi się podoba albo coś lubię, czy w jakiś inny sposób, widzę jakiś ten potencjał, to jak będę potrzebował, potrzebował pieniądze, to niekoniecznie będę szybko mógł to sprzedać, upłynnić. Więc to jest tak, ale jeżeli ktoś ma odpowiednie duże środki i może sobie pozwolić, że ten obraz czy te obrazy będą stanowiły jakiś tam mały procent jego inwestycji, no to czemu nie, tak? No bo zawsze może będzie miał akcje czy obligacje, które będzie miał, czy jakąś, jakąś lokatę, którą będzie mógł w jakiś sposób spieniężyć, a z obrazem może wystawić, poczekać, może być to dłuższy, dłuższy okres, szczególnie jeśli, bo kwestia jest tego, pewno łatwo jest sprzedać, tylko jest trudno sprzedać za taką pewną cenę, jakby szybko, za taką cenę, jakbyśmy pewno chcieli.
Także jak nasz program jest skierowany do młodych ludzi, jaka jest taka zasadnicza rada? Mówił Pan już o tym, żeby codziennie, na pewno jak najczęściej sprawdzać newsy ze świata.
Codziennie. Szczególnie jak siedzicie w telefonach, to w zasadzie można sprawdzać i co chwilę, tak?
Co chwilę, tak.
Co chwilę.
Ale myśli Pan, że zacząć właśnie z akcjami? Czy no, to jest chyba najbardziej dostępne dla nas aktywo?
Myślę, że zacząć z akcjami. Kwestia też jest taka, że można, czasami są różne takie akcje edukacyjne, że niektóre banki czy biura maklerskie tworzą takie wirtualne konta, na których się można pobawić, tak? Można się pobawić, że się ma taki edukacyjny portfel o wartości, nie wiem, na przykład stu tysięcy i można symulować na tak jakby prawdziwej, pra, pra, prawdziwym rynku przez dwa tygodnie albo przez miesiąc jakieś tak jakby prawdziwą grę, tak powszechnie, powszechnie się mówi grę na giełdzie, ale ja tylko gra to mi się tak kojarzy nie, nie dość poważnie, tak trochę jak ktoś chce kogoś ograć, ale tutaj ja bym podcho- ja podchodzę do inwestycji bardziej tak poważnie i prze, przemyślany e, sposób, więc bardziej bym to nazwał takim treningiem, treningiem e, przed tym, żeby wejść na rynek e, kapitałowy, finansowy. Jeszcze są też takie, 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 takie instrumenty, które się nazywają E T F-y, które jeszcze, które, które odzwierciedlają na przykład całe rynki. Tak, że E T F to odzwierciedla e, na przykład e, WIG, czyli ten indeks giełdowy, że nie trzeba konkretnie, e, się, za, za tym stoi często jakieś biuro maklerskie, które po prostu skupuje e, te spółki, które są, odzwierciedlają na przykład WIG dwadzieścia i można kupić, więc to jest o tyle bezpieczniejsze, że się nie inwestuje tak jakby pojedyncze spółki, tylko w jakiś tam indeks czy e, portfel.
Mhm.
I to też jest o tyle łatwiej, że to też nie ma chyba takich barier, jeśli wchodzi, wchodzi się, wchodzi się na i inwestuje, bo tam można chyba od stu złotych e, kupować. Także też, a na przykład też co można robić, to można kupić, yy, można kupić, kupować sobie fundusze inwestycyjne, które też są fundusze inwestycyjne, które decydują, wybieramy o określonym na przykład profilu bezpieczne czy agresywne. Agresywne bardziej więcej mają akcji, te bezpieczne mają prawie w ogóle nie ma, albo w ogóle nie mają akcji, mają same obligacje, albo jakieś mieszane, pośrednie i wtedy tam za tym stoją zarządzający, którzy, którzy dobierają portfel do tego, żebyśmy jak najwięcej e, zarobili. Ja bym przestrzegał przed tym, żeby od razu wszystkie swoje oszczędności wchodzę i tu kupuję, je, kupuję tą spółkę.
Bo oczywiście można, może nam się udać, ale jest duże prawdopodobieństwo, że nam się nie uda i żeby w jakiś sposób się nie zniechęcić. To też trzeba, to co trzeba, o czym trzeba pamiętać, to na pewno, że inwestowanie też się wiąże na giełdzie z jakimiś tam kosztami. Więc koszt minimalny, pobierana opłata przez biuro maklerskie. Nie wiem jak jest, nie wiem, w tym biurze, w którym ja korzystam, jest to minimalne, jakaś to jest pięć złotych od transakcji i tam jakiś, jakiś, jakiś tam procent. Więc jeżeli kupicie akcję za sto złotych, a z tego pięć złotych już zostanie pobrane, więc to jest pięć procent. Tak więc ta akcja, żeby, żebyście musieli na tym zarobić, tak, to, to, to kilkanaście, nie, żeby wyjść na zero, kilkanaście procent by mus, mus, musiała w jakiś tam sposób wzrosnąć, bo gdy się sprzedaje, to też te pięć, pięć złotych jest pobierane. Więc tutaj jest, patrząc na to, patrząc na to, trzeba tak, ja bym mówię, jednak zachęcał albo w jakieś naprawdę fundusze, może, albo jakieś te E T F-y, które i systematycznie, tak, bo jeszcze inna strategia jest taka, że co, co miesiąc mogę sto złotych wpłacać, ale mówię nie na tą jedną akcję, żeby gdzieś to tam, żeby te opłaty gdzieś tam nie były. I przez to mam taką, że ta cena e, też w jakiś sposób nam się uśrednia, tak jak jeżeli gdzieś tam jakaś górka, to jak za miesiąc może będzie niżej lub, lub wyżej, więc przez jakiejś strategii e, to, to jest dobrze. A jeszcze inna rzecz, im się dłużej oszczędza po te sto złotych, to więcej można uzbierać. Bo gdybym ja zaczął po sto złotych, jak miałem osiemnaście lat, yy, odkładać, jakbym mógł, no bo nie mogłem, bo to też nie jest tak, ale nawet po dziesięć złotych, jakbym, po dziesięć złotych jakbym, jakby, jakbym odkładał, to trochę, jak teraz już mam trochę ponad pięćdziesiąt, to bym parę yy, trochę, trochę, trochę też odłożył, a zakładając, że to w jakiś sposób yy, jeszcze by zarabiało, więc mógłbym mieć, yy, mógłbym mieć ja już zebraną jakąś tam sumę na to, żeby zainwestować w startup na przykład.
Możemy nam pan powiedzieć, co anioł biznesu robi po pracy, jakie ma zainteresowania?
To zależy który.
Pan w tym przypadku.
Ja, ja tak, ja mam, ja jakie zainteresowania? Moim, moim zainteresem, moim, że tak powiem, mi dużo czasu zajmuje pies, z którym chodzę rano i wieczorem na długie spacery, pewno średnio dwie godziny dziennie, a może nawet do trzech czasami, czasami, czasami spędzamy.
A jakiego ma pan pieska?
Border Collie.
O.
Więc mm, też trzeba było trochę, jak, jak był mały, to przez pół roku chodziliśmy razem, najpierw do przedszkola, a potem do szkoły, żeby się, żeby się, żeby się wychować. To odnośnie takiego spostrzegania świata i pewnych rzeczy, jak człowiek przy... E, e, powiedziałem wam, żeby obserwować, co się, co się wokół dzieje, jak pewne rzeczy. Jak chodziłem psem, schodziłem psem na zajęcia, to też takie czasami różne pomysły z psami miałem związane, tak, że może o taki startup z jakimś, jakby ktoś wymyślił z psami, to jest, i bardziej się wtedy tym interesowałem, więc mówię, nawet jak idziemy ulicą, widzimy coś dziwnego, ktoś robi niespotykanego, może się okazać, może się okazać, że to jest nagle, gdy wpadnie nam genialna myśl na genialny startup, więc dlatego mówię, warto obserwować. Więc, a wracając do pytania, więc dużo, dużo spaceruję, też jak trochę powiedziałem, lubię słuchać różne podcasty, lubię czytać książki, filmów takich jak to w dzisiejszym świecie jest, nie lubię tak oglądać, że jest jeden za drugim gdzieś tam. Bardziej jestem tradycjonalistą, wolę jak na przykład jest serial, jak raz na tydzień jest odcinek puszczany, więc po to, żebym mógł trochę taki czekać na to, co, co, coś, co się, co się wydarzy. Tak? Mam drugie dzieci, więc trochę, trochę, trochę już, że tak powiem, dwóch studentów i córka jest w liceum, więc już są, że tak powiem, samodzielni, ale, ale trochę czasu jednak zajmują. To, co mnie, to, co na przykład mnie cieszy, bardziej możemy porozmawiać trochę o takich rzeczach właśnie biznesowych, tak, że się tym, tym, tym interesują. Więc o, na, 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 następna rzecz, to dobrze, warto z rodzicami rozmawiać. I sobie, i sobie nie mówić, ja jesteś boomerem, się nie znasz, chociaż ja też tak czasami, czasami słyszę, ale kwestia, trzeba, trzeba słuchać i być, e, trzeba słuchać i być otwa- otwartym na to, co inni mówią, nie przyjmować. Ja jestem, bo jak byłem w waszym wieku, też uważałem, że jestem najmądrzejszy, ale mówię, pewne rzeczy, doświadczenie, trzeba brać się tego, bo po co, po, po co popełniać czy, czy błędy, jak ktoś mógł za nas to popełnić. I przy startupach tak samo jest. Dlatego są potrzebne aniołowie biznesu, którzy mają już jakieś swoje doświadczenie zawodowe i życiowe i mogą podpowiedzieć, żeby uniknąć pewnych błędów.
Czyli w inwestowaniu jednak empiria, nie teoria.
To u mnie tak, u mnie tak, ale są różne szkoły. Różne, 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 różne są szkoły. Niektórzy, niektórzy uważają, że Excel, tabelki, wszystko odhaczą, przepytają i to, i to, i to, i to, i to, i to, i to zadziała. Ja się z tym kategorycznie nie Kategorycznie się z tym nie zgadzam, bo to nie jest, to nie jest zero, to nie jest zero, zero, zero-jedynkowe.
Czyli wykres przypominający nietoperza lecącego z głową w dół nigdy nie skłonił pana do zainwestowania w cokolwiek.
Powiem tak, zawsze mnie fascynowały fa, fascy, i cały czas mnie fascynują osoby, które potrafią wykresy w jakiś sposób tam czytać, mówią, co tam jest i po tym, że coś kiedyś było, teraz się, teraz się, się powtórzy. Ja tego nie umiem, ja tego nie widzę, tak? No może mi brak, może mi brak wyobraźni, bo może jakbym poświęcił trochę czasu i się tego nauczył, czy starał się zrozumieć, to może bym w tym widział, ale tego nie widzę. To, co widzę, to bardziej takie jakieś twarde, e, twarde dane, które mam bieżące, tak jak mówiłem, jakieś dotyczące z otoczenia, które wokół, wokół mamy i na bazie tego wolę podejmować decyzje albo przypuszczania tego, co się i jak się wydarzy.
W takim razie dziękujemy bardzo panu za wywiad. Myślę, że był bardzo wartościowy.
Dziękuję.
Dziękujemy również.
Dziękujemy bardzo.